Cześć, z tej strony Hubert i dzisiaj porozmawiamy sobie nieco na temat kompresji, w jaki sposób kompresować, na co wpływają konkretne parametry kompresora jak atak, release, kolano zadziałania, ratio, jakie są w ogóle cele kompresji oraz zrobimy sobie kilka praktycznych przykładów. Pierwszym takim celem wykorzystania kompresora, w zasadzie najczęstszym, jest wyrównanie dynamiki wykonania. I kiedy mamy wykonanie wokalne, które posiada duże różnice pomiędzy głośno a cicho zaśpiewanymi partiami, to użycie kompresora potrafi nam bardzo ułatwić życie i wszystkie te ciszej zaśpiewane partie będą bardzo dobrze słyszalne oraz te głośniej zaśpiewane partie nie będą nas nagle uderzały swoją dużą dynamiką i będą znacznie łatwiejsze do osadzenia w miksie. I oczywiście kompresja w przypadku wokalu to jest dzisiaj absolutny standard. Nie nagrywa się praktycznie wokalu bez kompresji dzisiaj, a jeśli kompresor nie został użyty podczas nagrywania, to oczywiście jest użyty potem w miksie. Jest to całkowicie normalna i standardowa procedura, ponieważ wokal po prostu posiada zbyt dużą dynamikę, żeby być w stanie go osadzić w miksie tak po prostu bez kompresji. Jest to prawie że niemożliwe. Oczywiście nie tylko na wokalu stosujemy kompresję, natomiast wokal jest takim najczęściej miksowanym instrumentem przez wszystkich pewnie oglądających tutaj kanał, dlatego o nim wpierw wspominam. Natomiast na przykład gitara akustyczna jest kolejnym instrumentem, który dużo zyskuje na kompresji, ponieważ zwykle ma znacznie zbyt ostre, zbyt dynamiczne piki, które warto troszkę złagodzić, żeby nie, nie atakowały nam ucha, w szczególności przy bardzo głośnym słuchaniu oraz po to, żeby jakieś partie solowe znacznie lepiej osadzić w miksie. Generalnie to wyrównanie dynamiki może się odbywać na wiele sposobów i o tym sobie opowiem później. Kolejnym takim celem kompresji jest zmiana obwiedni, czyli na przykład wyeksponowanie transjentów w perkusji albo w gitarze akustycznej bądź gitarze elektrycznej niekiedy. Oczywiście jest to w przypadku gitary elektrycznej takiej przesterowanej znacznie trudniejsze, ponieważ ten sygnał w zasadzie jest z automatu skompresowany. Natomiast w przypadku takiej nieprzesterowanej gitary elektrycznej czy gitary akustycznej można znacząco wyeksponować na przykład atak struny albo tak samo atak strun w przypadku basu. I to samo się tyczy w zasadzie wszystkich instrumentów, tak samo perkusji. Sobie zrobimy przykład, w jaki sposób zmienić tą obwiednię i co nam może dać kompresor. Możemy także te transjenty wygładzić, tak? Czyli jeżeli chcemy sprawić, żeby dany element usiadł bardziej w głąb miksu, nie miał eksponowanych bardziej tych początków dźwięku, kiedy chcemy wygładzić bardziej dźwięk, to stosujemy kompresję z krótszym czasem ataku. Kolejnym celem kompresji jest zmiana charakteru brzmieniowego, czyli w przypadku na przykład użycia kompresji z długim czasem ataku i szybkim release, na przykład na stopie albo na werblu, jesteśmy w stanie wyeksponować ten klik, który posiada Wysokie częstotliwości na samym początku uderzenia w bardzo znaczący sposób jest wrażenie, jakbyśmy dodali sporo góry do tego sygnału, a także na wybrzmieniu jakbyśmy dodali dołu, czyli jest taki efekt, jakbyśmy dodali znacznie więcej uderzenia oraz jednocześnie sustainu do sygnału zaraz po tym uderzeniu, w momencie kiedy stosujemy kompresję z długim czasem ataku oraz szybkim release. Kolejnym takim aspektem zmiany charakteru brzmieniowego jest to, w jaki sposób ten kompresor w ogóle kompresuje, tak? Czyli dajmy na to ma taki czas narastania tej kompresji albo taki, nie? Czyli ta kompresja niekoniecznie musi w liniowy sposób narastać, tylko ona może narastać tak stopniowo albo od razu szybko i potem zwalniać, nie? I to samo jest z release. W ten sposób znacząco możemy zmienić ten charakter brzmieniowy oraz także konkretne zniekształcenia, które dodaje ten kompresor, mogą sprawiać, że nasz sygnał będzie się wydawał mieć na przykład więcej wysokiego środka, albo znacznie mniej basu, albo znacznie więcej basu i to wszystko zależy od konkretnej wtyczki czy konkretnego urządzenia hardware'owego. Każdy kompresor się charakteryzuje innym zmienianiem tego brzmienia. Kolejnym takim celem kompresji jest właśnie dodanie zniekształceń, saturacji. Wiele kompresorów jest znane z tego, że dodaje sporo zniekształceń, jak na przykład jedenaście siedemdziesiąt sześć, w szczególności starsze modele tego kompresora. No i mamy wiele emulacji tych klasycznych urządzeń, między innymi z U A D albo Wavesa. Pokażemy sobie te emulacje. I generalnie sprawia to, że sygnał, który przepuszczamy przez taki kompresor, wydaje się być bardziej agresywny na przykład, albo nieco ocieplony. I to wszystko zależy też od konkretnej emulacji bądź konkretnego urządzenia i tego, w jaki sposób tego kompresora używamy. Z reguły szybsze czasy release oraz szybsze czasy ataku sprawiają, że tych zniekształceń jest znacznie więcej niż w przypadku dłuższych czasów ataku oraz dłuższych czasów release. Jeżeli chcemy sprawić, żeby na przykład nasz dźwięk był nieco czystszy w charakterze brzmieniowym, to możemy zwolnić czas release, a także nieco zwolnić czas ataku. Natomiast jeżeli chcemy bardziej saturować sygnał, dodać troszkę więcej tych zniekształceń, które wpływają też na to, jak blisko, dajmy na to, wokal siedzi nas w miksie, jak dobrze jest osadzony w całości, jak dobrze jego dynamika jest wyrównana też, jak ta barwa troszeczkę się rozjaśnia przez dodanie tych harmonicznych. W takim przypadku lepiej jest zastosować krótsze czasy ataku oraz krótsze czasy release. I ostatnim takim celem kompresji jest zwiększenie gęstości sygnału, czyli generalnie zwiększenie takiej średniej głośności sygnału na przestrzeni całego czasu trwania tego sygnału. I sprawia to, że jesteśmy w stanie mocniej podnieść głośność całego nagrania, nie przesterowując sumy. Oraz wszystkie ciszej zagrane, ciszej zaśpiewane fragmenty są znacznie lepiej słyszalne, słyszymy więcej detali i z reguły właśnie więcej wysokich częstotliwości słyszymy dzięki temu. I właśnie w tych wysokich częstotliwościach znajduje się wiele szczegółów. Dobrze, przejdźmy sobie do parametrów kompresora i sobie zobaczymy po prostu na wtyczce stokowej te wszystkie parametry. I tak, pierwszy parametr to jest threshold. I threshold To jest po prostu próg zadziałania, czyli kiedy się uaktywnia ta kompresja. Czyli jeżeli obniżamy threshold, to ta kompresja się uaktywnia i im bardziej obniżamy threshold, tym przez dłuższą część trwania sygnału ponad tym thresholdem będzie kompresowany ten sygnał. Pokażę to na przykładzie stopy. I słyszycie, że sygnał od razu się ścisza zdecydowanie. I w momencie, kiedy jest ten threshold na minus dwadzieścia, dajmy na to, to mamy tylko decybel kompresji, natomiast jak ten threshold jest na minus trzydzieści, to mamy mniej więcej sześć decybeli kompresji, tak? Czyli obniżanie thresholdu zwiększa nam kompresję, bądź w ogóle ją aktywuje, natomiast podwyższanie thresholdu zmniejsza ilość tej kompresji i przez krótszy czas trwania tego sygnału ponad thresholdem będzie on kompresowany. Dobrze, kolejny parametr to jest ratio i ratio wpływa głównie na to, jak agresywnie ten kompresor będzie działać i w przypadku klasycznych kompresorów, na przykład jedenaście siedemdziesiąt sześć albo S S L cztery K, dziewięć K i tak dalej, działa to w ten sposób, że niższe ratio posiadają bardziej łagodne kolano zadziałania, czyli ta kompresja jest bardziej łagodna, taka wygładzająca, natomiast w przypadku wyższych ratio to kolano zadziałania staje się bardziej agresywne i ten kompresor też jest bardziej agresywny w brzmieniu i agresywniej reaguje. Natomiast w takiej stokowej wtyczce różnice między ratio nie są bardzo znaczące ze względu na to, że nie zmienia nam się kolano zadziałania i musimy je osobno zmienić. Jeżeli to kolano zadziałania jest dosyć łagodne, to oznacza to, że kiedy threshold jest, dajmy na to, w tym miejscu, a sygnał nam podchodzi do niego, to on już znacznie wcześniej jest kompresowany. Znacznie wcześniej kompresor rozpoczyna pracę, dzięki temu ta praca jest bardziej taka łagodna dla ucha i ta kompresja jest troszkę bardziej naturalna, a jednocześnie sygnał jest trochę bardziej skompresowany. Jeżeli chcemy, żeby sygnał był łapany bardziej dokładnie przy thresholdzie, to musimy zwiększyć kolano zadziałania, czyli sprawić, żeby ono było bardziej agresywne, bardziej nagłe. Dobrze, i zobaczmy sobie najbardziej takie łagodne kolano zadziałania. I teraz zmienimy na najbardziej agresywne. I w przypadku bardziej agresywnego kolana zadziałania słyszymy, że ta stopa jest bardziej wypchnięta naprzód, bardziej agresywna i taka delikatnie przesterowana nawet. Podczas kiedy przy łagodniejszym kolanie zadziałania To całe działanie jest takie rozmiękczone i ta cała stopa jest tak troszkę wepchnięta pod spód, tak? Jest wrażenie, jakby bardziej była w głąb. Z reguły dobrze jest stosować coś pomiędzy, czyli ani nie najbardziej miękkie kolana zadziałania, ani nie najbardziej agresywne, natomiast zawsze troszkę bardziej w jednym kierunku będziemy zmierzać w przypadku na przykład instrumentów perkusyjnych, raczej będziemy zmierzać ku bardziej agresywnym kolanom zadziałania, natomiast w przypadku na przykład wokali czy jakichś gitar akustycznych będziemy zmierzali w kierunku bardziej łagodnych kolan zadziałania, tak? Czyli przykładowo na stopie to gdzieś tutaj to kolano zadziałania będzie ok. Natomiast przy jakimś wokalu, no to gdzieś tam w stronę dwunastki czy piętnastki nawet bym zmierzał. I przechodzimy dalej. Mamy tutaj taki parametr jak channel link i w momencie, kiedy mamy jakiś sygnał stereo, kanał stereo, to on oznacza, że lewy i prawy kanał będzie kompresowany tak samo. Natomiast kiedy channel link jest wyłączony, to lewy i prawy kanał będzie kompresowany osobno, czyli kompresor będzie osobno patrzył na to, co się dzieje w lewym kanale i na to, co się dzieje w prawym kanale. I to się może przydać na przykład na jakiejś grupie chórków, które chcemy indywidualnie sobie skompresować lewy i prawy kanał, które są spanoramowane sto procent lewy, sto procent prawy i to samo w przypadku grup, na przykład jakichś gitarowych i tak dalej, gdzie są instrumenty spanoramowane sto procent lewy, sto procent prawy i chcemy osobno sobie skompresować ten lewy i prawy kanał na grupach. Natomiast channel link się przydaje na przykład na overheadach, gdzie nie chcemy, żeby przy przejściach tomów nam się zmieniała stereofonia i żeby te tomy nagle z jakiegoś innego miejsca nam się odzywały, niż to miejsce, gdzie przy danym ustawieniu overheadów te tomy były precyzyjnie umiejscowione, nie? To samo się tyczy całego miksu. Przy całym miksie, jeżeli coś się bardziej dzieje w niskich częstotliwościach po jednej stronie, to wtedy niepotrzebnie ten jeden kanał będzie dużo bardziej kompresowany i cała stereofonia miksu będzie nam się zmieniała, będzie to dosyć dziwnie brzmiało i nienaturalnie i wtedy się przydaje ten channel link. Natomiast można go stosować też procentowo, czyli w wielu kompresorach można sobie wybrać na przykład, żeby ten channel link był na dwadzieścia pięć procent albo siedemdziesiąt pięć procent i to wszystko warto sobie na słuch ocenić zawsze. Ok, kolejnym parametrem jest czas ataku i on oznacza, ile czasu będzie potrzebował kompresor na to, żeby osiągnąć pełnię kompresji przez nas zaprogramowaną, można tak ująć. Jeżeli jest to na przykład piętnaście milisekund, to przez piętnaście milisekund będzie ta kompresja narastała dopiero do stu procent kompresji. Tak, jeżeli jest to trzydzieści milisekund, to aż przez trzydzieści milisekund będzie narastała ta kompresja i znaczna część tego transientu będzie w stanie przemknąć, zanim ten kompresor w pełni zadziała, nie? Czas release natomiast oznacza, przez jaki okres ten sygnał będzie odpuszczany. I szybsze czasy release się przydają, żeby lepiej wyrównać dynamikę, znacznie dokładniej, natomiast dłuższe czasy release z reguły brzmią troszeczkę bardziej naturalnie, ale jednocześnie sygnał jest bardziej skompresowany, bo dłużej trzymamy tą kompresję. Jeżeli mamy więcej stopek obok siebie, jeżeli te dźwięki wszystkie są obok siebie, yy, gęsto nałożone, to potrzebny nam jest szybki czas release, żeby ten kompresor się nie dusił, żeby kompresja striggerowana z poprzedniego uderzenia nie nakładała się z kolejnym uderzeniem stopy. Jeżeli zwiększę ten release na przykład do stu pięćdziesięciu, to, to nagle wszystko się zapada i następuje takie pompowanie tego kompresora i jakieś tam drugie, trzecie, czwarte uderzenie stopy jest znacząco zbyt ciche i dużo lepiej się sprawdzają szybkie czasy release, w szczególności przy jakimś szybszym graniu, nie? I trzeba po prostu wyczuć ilość artefaktu dodanego przy szybszym czasie release kontra to, czy kompresor się nie dusi przy dłuższym czasie release. I zawsze, zawsze jest jakiś sweet spot dla każdego sygnału. Ok, mamy też taki parametr jak sidechain i możemy na przykład sprawić, żeby kompresor reagował nam tylko na wysokie częstotliwości. I to się przydaje, kiedy na przykład chcemy stworzyć sobie de-esser z kompresora, czyli żeby kompresor patrzył tylko na wysokie częstotliwości, wtedy aktywujemy sobie taki sidechain i odfiltrowujemy sobie niskie częstotliwości mniej więcej do pięciu, sześciu albo nawet siedmiu tysięcy herców. To natomiast już pokazałem w innym filmiku, dlatego nie będę się powtarzać. Parametr Makeup Gain to jest po prostu gain, który dodajemy po kompresji, aby wyrównać głośność sygnału po kompresji, aby nie był znacząco cichszy niż sygnał przed kompresją, ponieważ po kompresji zawsze ścisza się nam sygnał, bo kompresor reaguje na najgłośniejsze sygnały i ścisza je. Teraz musimy podgłośnić cały sygnał, aby przywrócić tą głośność do pierwotnego stanu. Ok, pokażemy sobie przykład na wokalu, takim całkowicie surowym teraz. Tutaj bardzo dynamiczne wykonanie.
Spadam znów w otchłań mojej wyobraźni.
Ok, i przykładowo zastosujemy sobie jedenaście siedemdziesiąt sześć z Wavesa. Teraz tak, takim klasycznym ustawieniem dla jedenaście siedemdziesiąt sześć jest najszybszy czas release, który jest przy siódemce, oraz teraz dłuższy czas ataku. Tak naprawdę to i tak jest bardzo szybki czas ataku, mniej więcej poniżej jednej milisekundy odrobinę, ponieważ ten kompresor posiada tylko szybki czas ataku, nie posiada długich czasów ataku, i ratio cztery do jeden. I ustawimy sobie ten kompresor tak, żeby najgłośniejsze słowa były dosyć mocno kompresowane, natomiast te cichsze tylko odrobinę.
Spadam znów, spadam znów w otchłań mojej wyobraźni. Tracę grunt, poddaję się skrzydłom fantazji.
Ok, tutaj już nie mamy żadnej kompresji. Możemy sprawdzić, czy jeszcze będziemy w stanie mocniej pchnąć ten kompresor.
Skrzydłom fantazji. Spadam znów w otchłań mojej wyobraźni. Tracę grunt. Poddaję się skrzydłom fantazji. Tracę grunt. Poddaję się skrzydłom fantazji.
Ok, i mniej więcej takie ustawienie bym prawdopodobnie zostawił w miksie, ponieważ jak dołożymy inne elementy, to ten wokal zacznie nam ginąć w momencie, kiedy nie będzie odpowiednio skompresowany. I nawet rysowanie bardzo dokładnie dynamiki nie zawsze nam pomoże w tym, ponieważ nie będziemy w stanie idealnie każdego słowa narysować. Dlatego w ten sposób dobrze jest ustawić kompresor, żeby te najcichsze sygnały nadal były kompresowane jakieś pół decybela, decybel. Natomiast jeżeli te najciszej zaśpiewane fragmenty bardzo mocno się różnią głośnością od tych głośnych fragmentów, albo od po prostu całej reszty utworu, to wtedy tworzymy sobie oddzielny klip i zwiększamy jego głośność. Czyli robimy tak zwany clip gain w taki sposób. Niektórzy w ten sposób rysują w ogóle sobie cały, <laughs> cały utwór, natomiast ja nie jestem fanem tego, ponieważ ja lubię słyszeć, że głośniejsze słowa są troszkę mocniej kompresowane, a cichsze słowa są znacznie mniej kompresowane i to brzmi troszkę naturalniej dla ucha niż wtedy, kiedy wszystko jest kompresowane mniej więcej tak samo, ponieważ brakuje wtedy trochę takiej intensywności na tych głośno zaśpiewanych dźwiękach, natomiast te ciszej zaśpiewane dźwięki są po prostu wtedy aż za mocno kompresowane. I takie sprowadzanie wszystkiego do jednego mianownika nie do końca sprawdza się dobrze, w mojej ocenie, w szczególności tak pod względem emocjonalnym, bo jak ktoś patrzy technicznie, no to powie, ok, teraz wszystko jest idealnie wyrównane, kompresor nie pracuje za mocno, cały czas jest około, nie wiem, tam trzech, czterech albo sześciu decybeli kompresji, ale teraz ten element taki emocjonalny ginie. Te głośniej zaśpiewane fragmenty powinny brzmieć, powinny być takie, wiecie, mocniej pchnięte w całości miksu i to brzmi po prostu ekscytująco dla nas. Natomiast te cichsze fragmenty właśnie mają troszkę więcej dynamiki, coś tam się więcej dzieje i to też brzmi ciekawie dla ucha, kiedy ta kompresja nie jest cały czas idealnie taka sama pod względem jakby ilości tego gain reduction, czyli kompresji. Teraz tak, na przykład ta wtyczka Wavesa to jedenaście siedemdziesiąt sześć, C L A siedemdziesiąt sześć brzmi bardzo tak, bym powiedział, wypolerowanie, w takim sensie, że praktycznie nie dodaje saturacji żadnej ten kompresor. Tam jest dodana w zasadzie tylko druga harmoniczna, ale jak sobie odpalimy na przykład U A D, to w tym kompresorze mamy znacznie więcej harmonicznych i będziemy słyszeć dosłownie taki przester na tym wokalu delikatny.
Padam znów w otchłań mojej wyobraźni.
I on generalnie troszeczkę lepiej wyrównuje dynamikę niż ten Wavesowy, natomiast ma zupełnie inną charakterystykę brzmieniową i troszkę mniej eksponuje początki słów. Czyli jest wrażenie troszkę mniejszej energii wykonania, ale to jest gdzieś tam drobna rzecz i niektórzy nie będą na to zwracać jakiejś dużej uwagi. Natomiast no, dla mnie to jest dosyć istotny parametr i w zależności od utworu stosuję konkretną wtyczkę. Najczęściej stosuję tak naprawdę Softuba kompresor ze względu na jego barwę oraz to właśnie, jak z tą barwą, którą nadaje emulacja Softuba, siedzi wokal w całości miksu. Zaraz wam pokażę.
Spadam znów, spadam znów, spadam znów w otchłań mojej wyobraźni. Spadam znów,
I można kontrolować też ilość tej dodanej saturacji oraz tu są jeszcze opcje dodania transformatora, tak? Emulacji transformatora.
spadam znów, spadam znów, spadam znów,
Czyli można kontrolować to, jak bardzo transparentny będzie ten kompresor i dodawanie tego drive'u także będzie nam bardziej kompresowało sygnał, ponieważ saturacja dodatkowo nam kompresuje sygnał. Emulacje jedenaście siedemdziesiąt sześć, które posiadają emulację saturacji troszeczkę lepszą, będą bardziej kompresowały właśnie przez dodanie tej saturacji jeszcze do sygnału, oprócz samego zachowania kompresora, oprócz zemulowania samego zachowania tego kompresora. Generalnie jeżeli chodzi o to, w jaki sposób kontrolują te konkretne emulacje dynamikę, to ustawiłbym je w takiej kolejności. Najpierw U A D, potem C L A, a na samym końcu dopiero Softube, ponieważ on troszeczkę gorzej kontroluje dynamikę wykonania, ale barwowo mi się najbardziej podoba, dlatego go najczęściej stosuję, ale nie zawsze. Są utwory, gdzie stosuję cały czas Wavesa ze względu na charakterystykę ataku tego kompresora, która jest wyjątkowo unikalna i żadna inna emulacja jedenaście siedemdziesiąt sześć nie daje takiego brzmienia. Natomiast U A D stosuję wtedy, kiedy chcę bardziej takie surowe brzmienie uzyskać, takie mniej wypolerowane, troszkę bardziej przybrudzone w charakterze, takie właśnie bardziej surowe. W rockowej muzyce się fajnie to sprawdza, albo kiedy chcemy taki bardziej smutny mood uzyskać. Natomiast Softube jest gdzieś pomiędzy. Barwowo mi się najbardziej podoba, nie ma takiego surowego charakteru, ma troszkę bardziej wypolerowany charakter brzmieniowy, ale jednocześnie troszeczkę cieplej brzmi. Oczywiście mamy też różne tam inne klasyki, jak L A dwa A, możemy sobie pokazać na szybko. Jest to kompresor optyczny, dlatego posiada dłuższy czas ataku i release zwalnia ku końcowi, tak? I ta kompresja brzmi w zupełnie inny sposób niż z jedenaście siedemdziesiąt sześć.
spadam znów, Spadam znów.
I na przykład w tym kompresorze zwiększanie kompresji odbywa się za pomocą peak reduction, natomiast make-up gain jest oznaczony jako gain.
Spadam znów.
Dlatego w tym kompresorze jest na odwrót, czyli od prawej do lewej trzeba patrzeć, a na jedenaście siedemdziesiąt sześć threshold jest w jednym miejscu i tylko sygnał przysuwamy do thresholda input gainem, nie? A output jest naszym make-up gainem tak naprawdę. Czyli sygnał do thresholdu zgłaśniamy w jedenaście siedemdziesiąt sześć, a w L A two A threshold obniżamy tym peak reduction, a gain to jest nasz make-up gain, którym zgłaśniamy sygnał po kompresji, czyli one działają na odwrót. Pokażmy sobie jeszcze przykład na gitarze akustycznej i będę chciał zastosować tutaj albo średni, albo szybki czas ataku oraz szybki release. I na przykład ta wtyczka, ten kompresor posiada taki charakter wygładzający górę oraz wysoki środek oraz zwiększający takie ciepło w niskim środku i dole. Oczywiście to jest tylko taki przykład, to jest zupełnie surowy sygnał, który sobie kompresujemy w solo i oczywiście to nie ma sensu większego, ale to jest dla pokazania przykładu, jak kompresory optyczne gdzieś tam fajnie współgrają z takimi bardzo transjentowymi rzeczami, jak gitara akustyczna, oraz nie niszczą ich brzmienia. Nawet przy szybszym czasie ataku nie ma wrażenia, że ten kompresor się jakoś bardzo dusi. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście z tego filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli byście chcieli, żebym zmiksował wasz kolejny utwór albo album, zapraszam do kontaktu i do kolejnego.